Nowy suplement, który zwiększa Ci regenerację, a w dzisiejszym filmie powiem o jak działa na nasz układ odpornościowy, jak zwiększa nam jakość snu, powiem, jak go suplementować, a na końcu powiem, jak może nam zmniejszyć ilość kontuzji. Glicyna, o tym właśnie będziemy dzisiaj mówić. Poprawia naszą regenerację głównie przez sen i przez mniejsze zmęczenie. Było takie badanie, gdzie ograniczyli uczestnikom sen o około dwadzieścia pięć procent. Glicyna pomogła im normalnie funkcjonować i mniej czuć zmęczenie. A jak możemy to wykorzystać w kontekście treningów? Glicyna jest naturalnym neuroprzekaźnikiem. Działa na takiej zasadzie, że pomaga we wszystkim, co jest potrzebne do zaśnięcia. Przez co szybciej wchodzimy w głęboką fazę snu, przez co też mamy lepszy sen i dzięki czemu możemy się znacznie, znacznie lepiej regenerować. A na drugi dzień będziemy bardziej wypoczęci, przez co będziemy mieć lepszą motywację, co jest bardzo kluczowe w normalnym treningu, bo bez niej ten trening będzie po prostu nieprzyjemny. To, co zaraz powiem, może wydawać się trochę mało wiarygodne, ale to nie ja mówię, tylko takie są badania. Glicyna może zwiększyć nam życie o około sześć procent. Ma udowodnione działanie prozdrowotne na serce, na układ krążenia, na starzenie się organizmu, no i przyspiesza taki naturalny detoks organizmu, autofagię. No i tym dynamicznym akcentem przechodzimy do tego, jak ją suplementować. W normalnym funkcjonowaniu glicynę najlepiej powinno się suplementować z magnezem lub kreatyną, ale sama w sobie też bardzo dobrze działa. W widełkach od pięciu do piętnastu gram na dzień, chociaż raczej celując w te wyższe widełki. Jest też raczej w miarę tania, no i jest też bardzo dostępna. Przykładowo jest na S F D. Nie wiem, kiedy to oglądasz, ale aktualnie kiedy nagrywam ten materiał, jest jeszcze taki okres chorobowy. Osobiście byłem aż dwa razy już chory. Glicyna może też w miarę w tym pomóc. Pierwszą linią obrony przed chorobą i w trakcie tej choroby są takie komórki z żelem w środku. Glicyna bardzo im pomaga, a im więcej jej przyjmiemy, tym będą po prostu lepiej działały i będziemy mieli lepszą odporność. Aż do piętnastu procent. Ale jest jeszcze oprócz tego jedna rzecz, której nie można przegapić przy ocenie właśnie tego suplementu. Glicyna bardzo dobrze działa na ścięgna, na stawy i na tego typu rzeczy, co oczywiście zwiększa ich funkcjonalność i wytrzymałość na treningu. Ale pamiętajmy, że kontuzje nie robią się tylko z tego, ale w głównej mierze właśnie ze złej techniki. A ten filmik pozwoli Ci właśnie uniknąć tego błędu i innych tego typu błędów.